No co? Cześć! Witamy was wszystkich serdecznie w kolejnym naszym sezonie. Otwieramy już kolejny sezon naszych odcinków, czyli drapiemy zdrapki.
Zdrapki
Sezon czwarty, zaczynamy pierwszy odcinek, ale to pierwszy odcinek niespotykany, bo zaczniemy go od wstępu wprowadzenia was, co się działo w grudniu i co się działo w...
w styczniu.
No styczniu nie było, było tylko na Sylwestra odcinki, ale dobra, kochani. Dzisiaj tak, dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie tego, co było w trzecim sezonie. W trzecim sezonie praktycznie nic nie było, bo byli tylko miksy, nie? Zrobimy ten z tego odcinka ze świątecznych zdrapek, zrobimy podsumowanie. Jak widzimy, że trzeci sezon, mamy tutaj napisane S03E16, mamy napisane, został opublikowany 24 listopada, czyli to było ostatnie ten nasze wydanie, gdzie trzeciego sezonu. Z tym zaczęliśmy 1 grudnia, zaczęliśmy wydanie świąteczne, czyli drapiemy zdrapki świąteczne wydanie.
Vlogmasy.
To byli takie zwane vlogmasy. To nam dało 34 wyświetleń, 39 wyświetleń to nam dało. Także co, mamy drugi odcinek też 32, trzeci odcinek nam tutaj też 21 dał, 34 dało już czwarty odcinek. Piąty dał na 25, jak to możecie sprawdzić, że to jest piąty. Tak, piąty vlogmas, czyli szósty 27, 19 tego. Najwięcej nam się też dało już tutaj 37, jak licząc, dało nam dziewiąty vlogmas. Jeszcze tutaj wam powiem, że dało nam chyba 15 nam, 15, tak. 15 nam trochę też wybiła się, 70 wyświetleń, ale nie jest tak, jest fajnie, bo to jest 15. 19 <laughs> po 37 mamy, tych wyświetleń trochę mamy. Z tego co ja widzę też, że 49 ma wyświetleń, bo ja liczę tak powyżej 50 to co ma wyświetleń. Jest to 21. A w ten vlogmas, czyli 24, dał na 26. Co to dobre nam dało, że jak możecie zobaczyć, że 151 wyświetleń mamy ze bonusowego odcinka, gdzie bonusowy odcinek było zapowiadane, że 25 grudnia nagrywamy dla was bonusowy odcinek. Czyli podsumujący, z samego grudnia wygraliśmy 169 zł, tak?
Chyba tak. Tak, to było tak. 168. Chyba.
No coś z tych wygraliśmy, z tych kwot. Z całego grudnia wygraliśmy 168. Teraz będziemy robić w styczniu. Z całego czwartego sezonu będziemy zostawiać zdrapki. Zobaczymy, ile będzie wygrane z czwartego sezonu, co?
Nie, chyba nie, bo punktujemy na zdrapki, tyle nie będziemy mieli.
<laughs> No właśnie, bo to tyle tych odcinków, żeby wydać. No nie, to jest ile? No trochę jest, bo to praktycznie 3 miesiące jest. 3-4 miesiące prawie, nie? To wiecie, to by musieliby pozbierać trochę tych zdrapek. Ale dobra, kochani, zrobimy sobie tak podsumujące, będziemy zapisywać, co było wygrane zdrapek, a zdrapki będziemy oddawać do kolektury, gdzie będziemy zostawiać za nie pieniądze i kupować kolejne zdrapki dla was z tego, nie?
Aha, jeszcze ten. I jeszcze wam powiem, że teraz jak będą zdrapki, tylko będą premierowe. Nie będzie już żadnych tam innych, będą tylko same premierowe.
Czyli jak czasami nie wyjdą zdrapki, to się pojawi zdrapka jakaś ten.
Może tak, pojawi się.
No ale praktycznie możecie liczyć teraz w tym sezonie na premierowe zdrapki, gdzie będziemy tylko nagrywać. Ale to wyjdzie już w piątek, a będziecie czekali ją do piątku następnego, czyli będziemy tak robić. Albo będziemy rano kupować i raz wam nagrywać i raz wam wrzucać. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No nie wiem, zobaczymy to.
Nie.
Dobra.
A, teraz publikacja odcinków będzie u nas na kanale w piątki o godzinie 20. Tak się teraz zapowiada, że będziemy takie robić.
W piątek 20.
Odcinki. Tak, będziemy takie robić, żeby wiedzieliście ten. Teraz tak, sylwestrowe odcinki nam tu nic praktycznie nie dały. Gdzie tutaj sylwestrowe?
Nie, wygraliśmy tutaj, było najwięcej, była najwyższa wygrana.
Tak, czyli było w tym, ale ja patrzę na wyświetlenia, nie? Na wyświetlenia, jak możecie sprawdzić, że mamy tu mało wyświetleń, ale tak, ten odcinek nam tu sprawił wygraną. Wygraną, tak, że sprawił nam ten. Co, tutaj mamy, że wygraliśmy w drugim odcinku sylwestrowym, możecie sobie sprawdzić, co było jak wygrane. Ale tak, teraz tak, kochani, my to nagrywamy. Nagrywamy to 24 stycznia 2023. Także co? Robimy dla was tydzień przód odcinków, żeby to już opublikować. Z ostatniego live'a wam powiem, że odezwali się moi moderatorzy, wysponsorowali się na zdrapkę. Powiem tak, że to mamy od naszej Wicki, gdzie jest moderatorem, jest na dobrym topie u nas w tym roku. <laughs> Zobaczymy, czy coś się nie zmieni, nie? Wpadajcie na live, to może się coś zmienić też, nie? Ale jak nagrywałem pierwszy odcinek tego czwartego sezonu, mamy tutaj, że Miyako nam przesyła na zdrapki. <laughs> Przesłała nam tu, licząc 20 zł.
Praktycznie 30 zł licząc, nie? 20 zł na zdrapki, a 10 zł na wsparcie kanału. Tak można to powiedzieć. Ale 20 zł zakupiliśmy zdrapki od tej Wicki, dla tej Wicki, o. Zakupiliśmy zdrapki, czyli mamy tutaj ją przygotowane. Dzisiaj takie na tle tabletowym. No tutaj słabe oświetlenie jest. Tu czekajcie, musimy włączyć światło. O! Bo by nie było na widać na kamerze. Kupiliśmy kopalnia rubinów, kupiliśmy, czyli tak to możemy powiedzieć. Zdrapkę dwa razy za 10 zł rubina kupinów, gdzie to dzisiaj będziemy ją drapać na tym odcinku. <laughs> Ja to tyle mówię, mówię, ale co? To co? Zrobimy, liczymy za otwarty sezon czwarty. Jak jesteście zadowoleni, że wrócili zdrapki na kanale Granika, to zostawcie łapeczkę w górę. I oraz subskrybujcie kanał, a teraz lecimy tym długim wstępem. Tyle gadania, tyle gadania, ale co zrobimy? Musimy się trochę tutaj z wami nacieszyć, że powracamy dla was do formy, nie? Na codziennych, nie codziennych, tylko tygodniowych zdrapek, nie?
No, cieszymy się, że w końcu zdrapki. A tak prawie półtora miesiąca przerwy i tak nie było odcinków, nie mieliśmy na pewno co robić.
No właśnie, zaczynamy to w lutym, nie wiem, którego to lutego jest, bo to nagrywam jeden dzień w przód. Musi sprawdzić, Grasi, jakiego to będą, z jakiego dnia to będzie te zdrapki nagrywane. Żeby tutaj wam tego nie powiedzieć, że zaraz to umrzeć, wam powiedzieć, jakiego dnia to będzie nagrywane. Zaczniemy kiedy?
Nagrywamy we wtorek 24 stycznia, tak jak było szybciej.
Dzisiaj tak właśnie nagrywamy.
A my będziemy zaczynali od 3 lutego.
3 luty zaczniemy dla was już rzucać odcinki, czyli dzisiaj 3 lutego oglądacie ten odcinek. O, już bateria się wyczerpała. <laughs> Musimy baterię podładować do kamery, ale dobra, trudno. Tak jak widzimy, to widzimy Rubina. Tego mamy. To co, kochani, zaczniemy już nasz pierwszą zdrapkę w dzisiejszym drapaniu. Zaczynamy. Także witamy. Tutaj już pierwsza zdrapka wleciała w wasze ekrany. Po tym długim wstępie, nie poradzę powiedzieć, nie? Kopalnia Rubinów.
Nie dziś.
Zaczniemy tutaj u nas dzisiejszy jest odcinek, który jest sponsorowany od naszej moderatorki Wicki. Tutaj można powiedzieć od Miyako. Miyako, dziękujemy bardzo. Będziesz na odcinku jako tutaj wspierająca, jako ten, zdrapka dla ciebie. A od tego możecie już wesprzeć mnie na Patronite. Jestem na Patronite dostępny. Także to co, zapraszam na Patronite'a. Macie link w opisie.
Wchodźcie w Patronite i tam możecie się dołożyć oraz na bluecafe.com. Tam możecie też łamane GraNik, tam też możecie się dołożyć na kawkę czy coś. Możecie bezpośrednio przez stronę granik.pl tam dołączyć i zrobić to kopalnię rubinów, jak to można powiedzieć, nie? <laughs> Zróbcie sobie postaw kawkę i wtedy możecie na przykład 5 zł wysłać, to też na jedno zdrapki. Dobra, to już zaczynaj Grasi pierwsze kopalnie. Czekaj, ja coś przybliżę. Tego i tego i tego. Dobra. To zaczynaj. A wstęp, no właśnie, wstęp, no.
Aha, trzeba przeczytać pierw. I zdrap całe pole gry, znajdź koło. I co można powiedzieć? To koło, nie?
No można powiedzieć, że praktycznie koło.
I wygraj przepisem dla niego kwotę. Znajdź do skrzynię i wygraj wygraną pomnóż razy dwa. Wygrane sumują się, jak zawsze.
No, a jak coś będzie wygrane od tutaj, od Wicki, to przeznaczymy na kolejną zdrapkę, która będzie od ciebie. Bardziej powiedzieć, że kolejna zdrapka będzie od ciebie, nie?
Dobra, zaczynamy.
Dobra, to odsłanię pierwsze okno. Co my tam mamy? Pierwsze okno mamy plik. A to plik to by mogli liczyć do innego, nie?
Zegarek. Dobra, co my tu mamy dalej?
Księżyc!
Księżyc.
Mamy.
Garniec.
Nie trzęść kamerą. No się, tak.
Pierścionek.
Garniec.
GraNik.
Nie trzęść tą kamerą.
No już nie będę trząsł. Dobra.
Mhm. Kolejne mamy tutaj okna, to są
Korale.
koloru kolorowego.
Księżyc.
Ponownie księżyc.
To wszystko się powtarza.
Chociaż mamy worek, ale worek to nic nam nie da.
Worek. Klucz.
Klucz. Gwiazdka.
Gwiazda.
Jest.
Rubin.
Jest. Moderatorka, wspierasz nas. <laughs> Jak ty to chyba oglądałeś, to wiedziałeś, że nas wesprzesz.
Dobra.
<laughs> Dziękujemy, ale jest.
Szukamy dalej.
Miyako, dziękuję za Rubina się pokazania.
Zegarek.
Jest bank.
Bank. Safe.
Sejfa mamy. Mamy tę świnkę morską.
Świnka. Money.
Monet.
Money. Safe.
Safe ponownie. I też jest świnka, nie?
Świnka i to wszystko.
I worek.
Worek.
Także co? Widzimy, że mamy wygrane, także widzimy. Dobra, to lecimy do kolejnej zdrapeczki, gdzie będzie kolejna rutyna. Kopalnia.
Rutyna.
Nie, kopalnia rubinów. A to będzie kolejna zdrapka od naszej Wickiej.
Dobra.
I jako sprawdzamy. Mamy bank.
Bank.
Plik.
Plik jakby się liczył tylko tam, nie?
Portfel. Klucz.
Klucz ponownie. Jest plik.
Plik. Jak klucz jest pierwszy raz.
Nie, tam też było.
Świnka.
W tamtej poprzedniej zdrapce było.
Korona.
Mamy koronę, kolarę. Co tu jeszcze mamy?
Korale. Klucz.
Klucz.
Korona. Safe.
Korona.
Money.
Money, money.
Korale.
Korale.
Portfel.
Portfel.
Zegarek. Gwiazda.
Gwiazdka. Worek.
Worek.
I ta zdrapka będzie.
Pierścień.
I ta zdrapka będzie.
Dzwonek i koniczynka.
Widzicie. Czyli nie ma. Ta druga zdrapka nie dała, ale będziemy mieli chyba 10 zł w tej zdrapce, tak?
Nie wiem.
Pokazuj. Pokazuj, bo już nie będziemy jechać do tego, że sprawdzać, a nie ty już sobie.
Zaraz. Najpierw symbole.
Nie pokazuj symbole, tylko pokaż tu na live, a nie.
Na czym?
<laughs> Na tym pokaż. Daj to tu.
Zaraz.
A nie ty drapie poza kamerą.
No, muszę. Dobra.
On drapie poza kamerą i wam nie pokazuje, co jest.
Dobra, macie tu rubin.
Odsłonię. Lubin. 30 zł. Wow.
No i odcineczek do przodu.
No, pierwszy odcinek się zapowiada od mnie jako, że wygrany, nie? Także myślałem, że będzie 10 zł, nie? Ale się udało wygrać. Udało się wygrać.
A, bo dzisiaj jest sobota.
To co ze sobota wspólnego?
<laughs>
Nie, nic tego. Ale to co widzimy, 30 zł wpadło, fajnie. Odcinek się przyjął, wygrany. Także co?
Gdzie są kontrolne?
Już nie będzie tego podsumowania. Podsumowania już nie będziemy robić, będziemy tylko teraz już od razu zakończać. Bo po prostu tak będzie, bo tak będzie fajniej, nie?
Gdzie są kontrolne? Q.
No to co, kochani, ja dziękuję wam za oglądanie tego materiału, tego pierwszego odcinka od naszej moderatorki Wicki, od Mia Koł. Także co, dziękuję jeszcze raz wszystkim za ten pierwszy odcinek oglądania kanału GraNik i Drapiemy Zdrapki sezon 4. Dziękuję, do zobaczenia, widzimy się i słyszymy się za tydzień. Cześć, bye bye. I to co? Bye bye.
Bye bye.